Podjechaliśmy bliżej Bratysławy, jesteśmy chyba na najspokojniejszym na świecie kempingu. Ogólnie jest tu oprócz nas trzy czy cztery kampery, jeden namiot. Jest cisza, spokój, jesteśmy w środku lasu i dzisiaj chillujemy na kocyku z książeczką. A jutro zamierzamy zwiedzać Bratysławę. Dzisiaj jest trzydzieści stopni, a Amadi właśnie idzie z czajnikiem. Nie będziemy jeść obiad. Ogólnie dzisiaj jest chill, ale y, jutro na pewno wam coś nagram. Poszliśmy na spacer koło naszego kempingu i mamy tutaj jakieś rybarzyki rzeczne, czyli jakieś ptaszki. Ogólnie to jest staw rybny. Niektórzy się tam kąpią, ale chyba nie służy do kąpieli, aczkolwiek jest ewidentnie służy do rozrywki, bo mamy na przykład takie miejsca na ogniska. Także bardzo przyjemny spacerek, bardzo ładne miejsce. I nadal jest trzydzieści stopni i umieramy z gorąca. Właśnie sobie to obeszliśmy dookoła. Wyspaliśmy się dzisiaj, ja to w ogóle spałam jakieś dziesięć godzin, dwanaście, nawet nie wiem. E, tak.
Od dwudziestej do ósmej, no dwanaście.
I ruszamy z Kuchiny do Bratysławy. Będziemy dzisiaj zwiedzać Bratysławę, więc dzisiaj trochę wam e, nagramy. Próbowałam wyglądać jak człowiek, ale średnio mi to wychodzi, więc
Ja nie próbuję.
tak generalnie jest, jest, pada, trochę padał deszcz od rana, w nocy w ogóle padało i jest tak ogólnie smętnie i śpiąco, ale nastawiamy się pozytywnie. W sumie do końca jeszcze nie wiemy, co w tej Bratysławie będziemy zwiedzać. Zaczynamy od jakiegoś cmentarza, a potem się zobaczy. Także na pewno wam wszystko pokażemy i ogólnie, tak jak przy poprzednim zwiedzaniu zawsze byliśmy super, hiper przygotowani, tak trochę ten urlop jest na jolo, ale jest to celowe, także zobaczymy, co sobie odwiedzimy. No, więc zabieramy was do Bratysławy. Punkt pierwszy naszej wyprawy. Cmentarz Kozia Brama.
To w miarę obejrzeliśmy sobie cmentarz. Bardzo fajne, klimatyczne miejsce, więc jeśli będziecie w Bratysławie, to serdecznie polecam. No tak, czterdzieści do minut do godzinki spacerku. E, można się wyciszyć, można sobie pooglądać. Coś tam wam nagrałam, ale oczywiście zobaczenie tego na żywo to zupełnie co innego. Dużo bardzo, bardzo starych iglaków, dużo starych, nawet dwustuletnich grobów i bardzo cicho i nastrojowo. A teraz jedziemy gdzieś tam w stronę Starówki i sobie połazimy po Starówce. Udało nam się zaparkować w okolicy Starówki. Polecamy, trzy godziny za darmo parkingu jest na centrum handlowym, który jest tuż koło Starówki. Potem jest co prawda super drogi, ale jeśli będziecie tam trzy cztery godzinki, to zapłacicie maks trzy i pół euro, więc znośnie. No i teraz idziemy sobie na spacer na Starówkę, pewnie pójdziemy też na zamek. Zobaczymy, będziemy się snuć, pewnie jakiś obiad znajdziemy. Także jak coś będzie ciekawego, to wam pokażemy. Opera Narodowa, czy Teatr Wielki, Teatr Narodowy, czy jakby to nazwać. Przed nim jest piękny plac i restauracje i to generalnie jest bratysławski rynek. Tutaj mamy luksusowe hotele.
Nie wiem do końca, o co chodzi z tym podglądającym gościem, ale generalnie jest to jedna z takich głównych atrakcji Bratysławy z jakiegoś powodu. Najsłynniejszy podglądacz, tak było w internecie opisane. Generalnie pomnik gościa, który wystaje.
Wyraz z kanału i się gapi. My mamy kota paczacza, oni mają robola paczacza.
Ewidentnie. Rynek główny. Mało wyględny. Dobra, na razie opuszczamy plac główny, który jest w sumie mało wyględny.
I idziemy ulicą Zieloną.
Idziemy ulicą Zieloną i szukamy jakichś polecanych nam lodów.
Masz bajglowy?
Skusiłam się na typowy bratysławski bajgiel. Generalnie wygląda tak. Mamy syru, ale wyżarłam. Jest bardzo dobry. Bardzo słodki, ale bardzo dobry. Wróciliśmy na pas, który się ciągnie od teatru aż prawie pod zamek. Mamy lody. Są mega dobre, więc jak będziecie w Bratysławie, to polecamy. I są opcje wegańskie i gluten free i w ogóle wszystko.
Tu macie logo. Poleciła znajoma, dziękujemy za rekomendację.
Zgadzamy się z rekomendacją.
Tak.
Dzisiaj będziemy generalnie ciągle żreć, jak coś. Swojski akcent, mamy reklamę Polski. Nawet mamy Warszawę i Zamość. Generalnie Wrocław, Kościół w Karpaczu, który kojarzycie, Wieliczka, Karpaty. Ale się okazuje, że w Jaworze i Świdnicy są fajne rzeczy, więc może się tam jeszcze wybierzemy. Kraków, Park Murza, Sow, to też nie wiem, co to jest. Auschwitz, Małopolska, Krzemionka. Tak, rzeczy, których ja nie kojarzę, więc można by się wybrać kiedyś. Niestety na Słowacji, nie wiem, czy wiecie, na Słowacji też w czasie drugiej wojny panował nazizm. Synagoga, która stała dokładnie w tym miejscu, które mamy przed sobą, oczywiście już nie istnieje, więc mamy tutaj związaną z synagogą historię na planszach. Trochę nie mamy czasu wszystkiego czytać, ale tutaj macie pamiątkowy symbol po synagodze. Jeśli nie wiecie, to w Warszawie po dużej synagodze też nie, nic nie zostało. W tej chwili stoi tam błękitny wieżowiec na placu bankowym. Tak się prezentowała synagoga. I tu mamy pomnik. Ze Słowacji też wywożono Żydów, aczkolwiek w dużo mniejszym stopniu niż z Polski. Jak widzicie, synagoga ucierpiała w czasie wojny, ale jeszcze trochę jej stało. Ale potem ją wyburzono. Wyburzono ją do końca po wojnie, zapewne w celu wybudowania trasy. Jak widzicie, w Bratysławie komuniści zdecydowali wyburzyć się część starówki, żeby zbudować trasę. Podobno do naszej trasy W Z, tylko u nas jednak nie wyburzali starówki, tylko budowali tunel. No to tutaj zdecydowali się jednak część wyburzyć. Gdzie tutaj mamy resztki murów obronnych Bratysławy. Jesteśmy pod katedrą.
A tam mamy ciąg dalszy Starego Miasta. Będziemy się przeprawiać przez, e, przez tą część, ale najpierw sobie obejrzymy katedrę. To był pomnik świętego Marcina. A tutaj mamy widoczne resztki tych polichromii starych. To była katedra świętego Marcina, czyli chyba najbardziej znana katedra w Bratysławie, w samym centrum Starówki, naprzeciwko zamku, a my teraz się powoli wspinamy na zamek. Będziemy mijać po drodze kawałki historycznych murów, a potem będziemy iść pod górę i dyszeć wam do mikrofonu. O, a tam jeszcze w tle widzicie U F O, o, chwila, celuję paluchem, o. To jest tak zwane bratysławskie U F O, tam jest taras widokowy, jest to element mostu. No. A my idziemy tam na górę. Tego akurat nie widzicie, ale tam za tymi budynkami jest wzgórze zamkowe. No, wzdłuż tych murów i tą kładką, którą tu widać. A, tu w ogóle jest scena na jakieś wydarzenia. A tutaj mamy wystawę, bo tutaj wzdłuż murów była dzielnica żydowska. Jak mówiłam, jest tutaj wystawa dotycząca mniejszości żydowskiej w Bratysławie. Zobaczyliśmy schody. Zamek niestety góruje nad Bratysławą, więc musimy się tam jakoś dostać. Weszliśmy kawałek, jeszcze kawałek przed nami. A tu jest baba z krukami. Nie będziemy zwiedzać całego, ale sobie przejdziemy po terenie zamku, który jest otwarty. Teren jest ogromny. Oczywiście film wam tego nie odda, ale generalnie zamek jest monstrualny. Tak na sześć pięter mniej więcej wysoki, plus wieżę. Cały czworobok, plus jeszcze jakaś boczna sala.
Wieża jest nie... Wieża to jak nasz blok mieszkalny.
No, plus tutaj, tutaj są ogrody królewskie.
Dziewczyny odtwarzają pozy. No cóż.
Mamy bramę donikąd, pod nią schody i widok na Bratysławę. Mamy amfiteatr. Dużo jakiejś takiej przestrzeni jest dla tą, dla aktywności artystycznej w Bratysławie.
A tam ładne lasy po drugiej stronie. Jakiś rezerwat chyba.
No, te zalewowe tereny może.
O. Tam, masz rafin, tam jest rafineria.
Farma wiatraków. O. A to w ogóle chyba domy są, nie? Te na łódkach.
Zaraz się wyludni za chwilę.
Weszliśmy na teren do środka. Już dalej wchodzić nie będziemy. Ale wygląda to mniej więcej tak. I ładny widok na Bratysławę. A tak to w środku wszystko odnowione. Dobrze, udało nam się wejść jeszcze do zamkowych ogrodów. Jak widzicie, w stylu, w stylu barokowym. Ze wzorkami ciętymi z bukszpanu. Patelnia patelnią, a i tak pewnie schodzi tu mnóstwo wody na to podlewanie tego wszystkiego i równiutkie płoteczki zraszacze. Dobra, schodzimy już z zamku, trochę w inną stroną, żeby zrobić pętelkę spaceru. Tutaj mamy tak zwany ogród leśny wokół zamku i sobie schodzimy powolutku w dół. Złapał nas deszcz.
Chyba że w ogóle wrócimy sobie tędy i już pójdziemy tam przez to przejście śmieszne.
Generalnie mamy trochę zjazd, bo zjedliśmy lody, a teraz nam te lody się przetrawiły, więc trochę chce nam się spać.
O, właśnie następne.
Plus pada deszcz i generalnie zeszliśmy z zamku. Kończymy pętelkę spaceru po Bratysławie i potem pewnie będziemy szukać jakiegoś obiadu. No, jak widać, zeszliśmy z zamku. Mijamy sobie uliczki. Trochę wyszliśmy w ogóle ze starówki, tu już jest tramwaj.
Chyba że Tokio jest bardziej na północ niż Moskwa, to jest ciekawe. W prostej linii.
Jakaś brama z kierunkami różnych miast. Jesteśmy znowu w ścisłym centrum. Wróciliśmy na rynek, ale jeszcze pójdziemy trochę w lewo. Trochę się pogubiliśmy ogólnie. Taki budynek z polskimi flagami. Bardzo stare rowery. A one chyba są tu na stałe przyczepione.
Tak, to jest lekko. Ale biorąc pod uwagę, jest obok Duny i Harry'ego, no to ma to sens.
To ładne wydanie. To tak po drodze. Zmierzamy już powoli do auta, bo nam się pomyliły kierunki i zgubiliśmy kościoły, które chcieliśmy jeszcze zobaczyć. Ale kończy nam się powoli czas parkingu, więc zmierzamy powoli już do samochodu i spróbujemy złapać obiad, a potem jeszcze spróbujemy złapać jeden zamek poza Bratysławą, także zobaczymy. Podjechaliśmy pod zamek Devin, aczkolwiek Jest zarąbisty, ale niestety jest poniedziałek, więc sam zamek jest zamknięty. Ale sobie go obejdziemy dookoła, na ile się da i obejrzymy. Ale na razie idziemy coś zjeść. Zatrzymaliśmy się pod tym zamkiem Devin i jesteśmy w takiej lokalnej knajpce na tradycyjnych ziemniaczkowych czysiach. Jak to się nazywało? Tradycyjne słowackie kluski ziemniaczane z serem owczym. Także zobaczymy, co przyniosą. Jestem dosyć ciekawa, co to będzie. Jest super gorąco, ale bardzo fajne zwiedzanko. I troszkę knajpy. Taki lokalny klimat. Poszliśmy, jest tu kilka knajp generalnie pod zamkiem, ale poszliśmy do takiej najbardziej lokalnej i bierzemy sobie Slovak Classics. No i do tego Amadi wziął jeszcze bardziej klasyk, czyli kofolę, która jest tu gdzieś. Kofola. Tak wygląda tradycyjne danie. Amadi robi zdjęcie.
Morawa. To jest ta druga rzeka, co wpada do, do Dunaju. I mają tu żaby.
Ogólnie znajdujemy się tutaj. Tam za chwilę zobaczycie już Austrię po drugiej stronie.
Kemping.
No.
Tędy dzisiaj jechaliśmy do Bratysławy przez Lozorno. I tu trasą. Tu gdzieś jest ten cmentarz, na którym byliśmy, chyba w tym miejscu. Potem zaparkowaliśmy gdzieś tutaj, obleźliśmy to wszystko. Przejechaliśmy sobie kawałek przez dzielnicę sypialną, żeby zobaczyć z ciekawości, jak to wygląda. Potem tutaj eską wróciliśmy i tą trasą dojechaliśmy do Devina i jesteśmy tu.
Klejnot na stoku, na styku Murawy i Dunaju.
A to od rzeki Morawy się Morawy wzięły część.
Zapewne, tak. Tu mamy jeszcze jakiś pomnik. Tylko nie wiemy, które jest które, bo nie możemy dojść do ładu. <laughs> Z budowaniem zamków, żeby ten, żeby użyć infrastrukturę, która jest, nie? Tu mamy elementy, tam też elementy muru, tam gdzie się skała szła w dół. Komar.
Tak.
I mamy Dunaj. Jak mniemam, Dunaj jest większy. W ogóle jakieś chyba tam są jaskinie zagospodarowane na część zamku, mam wrażenie. Mamy kopię rzeźby pamiętającej czechosłowacki odpowiednik Solidarności, czyli e, aksamitną rewolucję, tak? Velvet Revolution w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nazywa się Serce Europy. Ogólnie wokół zamku jest trasa turystyczna pieszo-rowerowa i ogólnie też to miejsce jest trochę taką centralą e, trasy rowerowej turystycznej przez Małe Karpaty. No więc sobie idziemy dookoła zamku. Jest Solar Terror, ale poza tym jest bardzo przyjemnie i bardzo ładnie szumi rzeczka w tle. No. A tutaj po Dunaju nam płynie wielki, wielki statek. Całkiem zacny wycieczkowiec. Tutaj jeszcze mamy latarnię rzeczną. Bardzo ładne widoki. Pięknie się słońce odbija. Nie wiem, czy to będzie na nagraniu widać, ale pięknie się słońce odbija w rzece. Może jakiś strażnik, który coś zobaczył albo coś. To taki wygląda jak z tych średniowiecznych.
Myślę, że o to chodziło.
Nie wiem, o co chodzi, ale tu jest kot. Ma bardzo ładne kraty.
No.
Dobra, myślałam, że cokolwiek zobaczymy z którejkolwiek strony. Jak widać, tyle widać, czyli gówno widać. Więc nie polecamy tego zamku oglądać w dzień, kiedy jest zamknięty. Tu widać trochę zamek, ale trochę, z naciskiem na trochę. A, w sumie to trochę niepotrzebnie, żeśmy leźli dookoła, bo tylko stąd cokolwiek <laughs> widać.
Ale dzięki tobie się, dzięki temu się uprażyłem do reszty i mam ochotę kogoś zabić, więc są plusy.
Ale może dzięki temu będziesz trochę lepiej znosił Castle Party. Ostatni punkt dzisiaj. Dla odmiany idziemy pod górę.
Idzie. I tak, idziemy na punkt widokowy, spojrzę sobie na Dunaj, Bratysławę i okolice. Może będzie jakiś fajny widok, może nie, zobaczymy.
Tak, aczkolwiek okazuje się, że yy, można było podjechać tylko kawałek drogi.
Ech.
Stąd.
Ostatnie dwa kilometry idziemy z buta.
Tak, idziemy.
Dzieci, nie róbcie tego w domu. Postanowiliśmy zrobić skrót i zamiast iść drogą, poszliśmy przez las. Jeszcze nie wiemy, czy wyjdziemy tam, gdzie trzeba. A Zygmunt nam się z grubsza zgadza. Komary nas żrą.
A tam właśnie lezie jakiś Daniel czy inna sarna z porożem dorodnym.
O. Także y, być może dojdziemy do celu.
I kolejne.
A jak nie, to było miło was poznać.
Tak, uznajcie to za nasz ostatni zapis, jeśli coś się zadziało.
Jeśli znalazłeś ten telefon,
Tak.
to zabiły nas zombie jelenie. O, ile tego.
I tak se idziemy. Z jakiegoś filmu fantasy. Jechaliśmy na wyniosłość drogi. Komary nas nie zjadły. A oto wieża widokowa. Idę walczyć z moim lękiem wysokości. Będzie śmiesznie.
No okej, to jesteśmy na górze. Pokażę, o, tak tu jest. Generalnie wieje wiatr, więc cała konstrukcja się trochę chwieje, a Mati nie jest w najlepszej formie. Tutaj mamy Bratysławę. Akurat zamku nie widać za bardzo, bo jest za tym wzgórzem. Ale widać resztę miasta. Tam to jest wszystko Austria. Gdzieś w tamtym kierunku w ogóle jest punkt graniczny między Austrią, Czechami, nie, Austrią, Węgrami i Słowacją. A w tamtym kierunku z kolei między Austrią, Czechami i Słowacją. Tutaj, tam poniżej, tutaj jest ten zamek, co byliśmy wcześniej. Jak widzicie, jesteśmy na, dużo wyżej niż on. No i tam generalnie są... Co tam są? Jest Czechy. Tak?
Gdzieś tam daleko. Nie, to jeszcze kawałek.
Nie, tu jest Austria wszystko. Czy nie?
Tak, za Morawą jest Austria.
A. Tutaj mamy w ogóle różne... A jest Hrad. Generalnie macie napisy z tym, co tu gdzie jest. Są trzy poziomy, na każ- z każdego poziomu są w innym kierunku napisane, co widać w daną stronę. Łącznie z właśnie z jakimiś elementami, które są dość daleko. A na przykład tak, tu na przykład jest Bratysławska wieża telewizyjna, a tu są zakłady Volkswagena i Dolina Morawy. A to jest Amadi z niewyraźnym.
Nie, nie, myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc.
<laughs>
A nawet jestem w stanie spojrzeć w dół gdzie indziej w
Amadi ma lęk wysokości. Ale jest bardziej odważny, bo ja bym do jaskini z nim nie weszła. <laughs>
Sam zaproponowałem, żebyśmy tu pojechali.
Wiem. Aczkolwiek, szczerze mówiąc, tu jest tak, że tak... W sensie mi jest okej, ale też tak nie, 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 nie super. <laughs>
Jest nowa, stalowa konstrukcja solidna. Mam zaufanie do inżynierów, którzy to robili.
Tak. Dobra. Generalnie trochę wieje, jest bardzo przyjemnie, więc jeszcze sobie chwilę pooglądamy. Nie mamy idealnej widoczności, więc trochę nie wszystko widać. Podejrzewam, że w dobry dzień to może nawet Alpy być tu widać, ale ale nie jest super.
No dobra, przeżyliśmy skrót tak zwany, przeżyliśmy wieżę widokową. Teraz jeszcze tylko musimy zejść te dwa kilometry do samochodu. Ale już z górki.
Tak, ogólnie dzień w miarę zmierza ku końcowi. Z ciekawostek to jeśli lubicie jakieś klimaty urbexowe, to jest tu całkiem niezła okolica. To nie jest nasz klimat, bo nie lubimy wchodzić do miejsc, których nie znamy i które są niepewne, ale wiem, że są osoby, które lubią, więc jest tu trochę opcji właśnie po wojskowych, po pakcie warszawskim.
Tak, bunkry, jakieś budynki, magazyny.
Tak, i nie wszystkie są zaklajstrowane na trzy spusty.
Wręcz większość wygląda na bardzo, bardzo dostępne.
I również dla naszych widzów, którzy lubią trasy rowerowe, to ogólnie w Małych Karpatach jest mnóstwo świetnych tras rowerowych, są szlaki powytyczane rowerowe, więc jeśli lubicie rowery, to też jest absolutnie miejsce dla Was. My się chyba będziemy powoli żegnać, bo już będziemy zjeżdżać na kemping. Otworzymy sobie zimne, bezalkoholowe piwo i siądziemy z książeczką.
No.
Także dzięki, że byliście tutaj z nami. Pewnie jutro też coś Wam jeszcze nagramy.
O ile nas komary żywcem nie zjedzą.
Tak, no.
Ahoj.
Ahoj.
Mapa. Tu są różne budynki pozaznaczane. Hangary i inne bunkry. Bunkry były, były. No, o takich urbexach właśnie mówiliśmy. Coś a la bloczek mieszkalny.
Nie zachęcamy, informujemy.
Tam stoi auto, co oznacza, że oficjalnie zdobyliśmy dewińską kobyłę. Co więcej, Falka zrobiła to w New Rockach.
Które są bardzo dobrymi butami górskimi.